Pijesz kawę codziennie, ale dalej czujesz się zmęczony? A co jeśli powiem Ci, że istnieje pięć produktów, które mogą dać Ci więcej energii niż kubek espresso? I to bez efektu spadku sił po godzinie? W tym odcinku zdradzę Ci, które produkty warto włączyć do swojej diety, żeby Twój poziom energii był stabilny i naturalny przez cały dzień. Obiecuję, numer cztery kompletnie Cię zaskoczy. Pierwszy produkt to orzechy włoskie. Dlaczego one? Bo są pełne kwasów omega trzy, które wspierają pracę mózgu i poprawiają koncentrację. Zamiast sięgać po drugą kawę w pracy, wrzuć garść orzechów. Gwarantuję, że poczujesz różnicę już po kilkunastu minutach. Numer dwa to matcha. Wiem, wielu z Was powie, ale przecież to też zawiera kofeinę. Tak, ale to zupełnie inna kofeina. Matcha uwalnia energię powoli, dzięki czemu nie ma efektu nagłego pobudzenia i późniejszego zjazdu, który znamy z kawy. To taka spokojna energia na kilka godzin. Trzeci produkt to buraki. Tak, zwykłe buraki. Dlaczego? Bo zawierają azotany, które poprawiają krążenie krwi, a to oznacza lepsze dotlenienie mięśni i mózgu. W praktyce więcej siły na treningu i większa klarowność umysłu. To naturalny boost dla całego organizmu. Czwarty produkt to prawdziwy game changer – surowe kakao. Nie to słodzone z paczki, tylko prawdziwe, gorzkie kakao. Zawiera teobrominę, substancję, która działa pobudzająco, ale w inny sposób niż kofeina. Zwiększa przepływ krwi do mózgu, podnosi koncentrację i poprawia nastrój. A kto z nas nie chce czuć się jednocześnie szczęśliwszy i bardziej skupiony? I na koniec numer pięć, coś banalnego, a zarazem niedocenianego. Szklanka wody z cytryną i szczyptą soli mineralnej. Bardzo często to nie brak kawy, ale odwodnienie sprawia, że czujemy się zmęczeni i ospali. Dodanie elektrolitów sprawia, że organizm szybciej odzyskuje równowagę, a ty masz więcej energii już po kilku minutach. Zamiast trzeciej kawy w ciągu dnia, spróbuj orzechów, maczy, buraków, surowego kakao czy wody z cytryną i solą. Te naturalne produkty nie tylko podnoszą energię, ale też wspierają twoje zdrowie w dłuższej perspektywie. A teraz mam pytanie do ciebie. Który z tych produktów chcesz przetestować jako pierwszy? Napisz w komentarzu, jestem ciekaw, co wybierzesz.